Witam wszystkich w kolejnym filmiku z hodowli królików rasowych. Dzisiaj może powiemy sobie, jak kupywać króliki od hodowców innych, gdy chcemy coś kupić, gdy już sobie wybierzemy, jaką rasę byśmy chcieli, czy tam króliki mieszane, nie musimy kupywać oczywiście królików rasowych. Przede wszystkim ja jak kupuję królika, patrzę na czystość u hodowcy, czym jest karmiony, czy ma cały czas dostęp do wody. Niestety królik musi mieć cały czas. Nie ma to, że ktoś wam powie, że daje mu marchewki czy jakieś buraki. Oczywiście to też nawadnia królika, ale stały dostęp do wody musi być. Patrzymy, czy jest czyściutko, czy nie śmierdzi gdzieś w hodowli, jak często jest wymieniana słoma, czy jest królik czysty. Przede wszystkim sprawdzamy uszy, czy nie ma tak zwanego świerzba, czy ma czyściutkie uszy. Łapki często też potrafią być zarażone jakimś świerzbem, infekcjami, czy nie ma kataru, czy nie kicha. Generalnie, czy jest czysty królik, gdzieś niezabrudzony. Pytamy hodowcy, czym karmi, czy króliki były szczepione, bo to też jest bardzo ważne. Ja szczepię króliki i polecam szczepienie. Wtedy nic się nie dzieje. Oczywiście można leczyć, można kupić królika, miałem i z katarem, można leczyć, ale po co? Po co leczyć, inwestować? Zresztą katar potrafi co jakiś czas wrócić i można zarazić całą hodowlę. Ale o chorobach zrobimy sobie drugi filmik, kiedy indziej. Co jeszcze takiego ważnego? Jeżeli kupujemy króliki rasowe, jeżeli ktoś wystawia rodowody, sprawdzamy rodowody, bo może też tak być, że ktoś posiada króliki z rodowodem, ale nie jest w związku zarejestrowany i nie może rodowodu wystawić. Tak jak ta samiczka jest po rodzicach rodowodowych, ale właściciel nie jest zarejestrowany w związku i już na nią nie może wystawić rodowodu. Zależy, co chcemy trzymać. Czy chcemy wystawiać rodowody, chcemy dawać króliki na wystawy, czy po prostu trzymamy tak dla siebie. Bo rodowód nie zawsze świadczy o tym, że królik będzie ładny. Nie zawsze tak jest. Ja z powrotem wracam do hodowli, bo miałem trzyletnią przerwę. Będziemy trzymać Nowozelandy białe, wiedeńskie niebieskie, nowozelandzkie czerwone, jasno-srebrzyste. No i jeszcze na pewno będzie srokacz trójkolorowy czeski. Tylko czekamy na dostawę, bo teraz przez tego koronawirusa jest mały problem. Ale są już zamówione od mojego znajomego z Czech, oczywiście z rodowodami. Piękne króliki.
Następny filmik może zrobimy o jakimś żywieniu lub leczeniu królików i tak dalej. Na razie mamy zrobionych sześć boksów tutaj. Jeszcze nie są skończone. Może włożymy tą samiczkę, pokażemy coś innego. Tu mamy samczyka. Młody króliczek. Niedawno zakupiony. Też po prostu od dobrego hodowcy. Hodowla dosyć, dosyć ładna. Po, po bardzo ładnych y, samczyk, po bardzo ładnym samcu, po ładnej samiczce. Jest to jasno-srebrzysty, wielki. Mam do niego też młodą samiczkę. Ładnie już się wybarwia. Zdrowy królik, też patrzymy w uszy, łapki, wszystko czyste. Wtedy możemy sobie spokojnie takiego królika kupić i wiemy, że nic nie przeniesiemy do hodowli. Jest świeże siano, to często króliki potrafią, bądź mocno suche siano, potrafią trochę kichać. Wtedy się nie sugerujmy, że to musi być katar, bo dopóki nie ma jakiejś tam wydzieliny, nie widzimy, to nie jest, nie jest katar. Aczkolwiek może tak być, że kicha, wydzielina się pojawi po kilku dniach. Dlatego najlepiej kupywać od sprawdzonych hodowców. Po prostu trzeba patrzeć, jak kto dba, jak wyglądają rodzice i tak dalej. Dzisiaj było właśnie wymieniane świeża słoma i siano i potrafią nieraz po prostu króliki kichać. Jak słychać tutaj ta samiczka. Ładny króliczek. Może go włożymy. O, pokażę jeszcze samiczkę. Samiczka jest oczywiście ciut mniejsza. Jeszcze główki do końca nie ma wybarwionej. Jest to od tego samego hodowcy, po, oczywiście z innego miotu, nie są w ogóle spokrewnione. Można też patrzeć na uzębienie, bo nieraz królik potrafi mieć krzywy zgryz, że zęby potrafią wychodzić poza jamę ustną i mogą nawet wbijać się w nos i tak dalej, bo już miałem też kiedyś taki przypadek, urodził mi się taki przy Nowozelandach Czerwonych i po prostu jest problem wtedy z takim króliczkiem, nie radzi sobie z jedzeniem i tak dalej, ale to widać od razu na pierwszy rzut oka. Ładna samiczka, młodziutka. Tak wyglądają moje boksy, nie są jeszcze pokończone oczywiście.
Tu jeszcze nieoryginalne drzwiczki od starych klatek, jak miałem na zewnątrz. Teraz mamy w środku. Będę chciał nagrywać, pokazywać Wam, jak to się rozwija. Wszystko, jak to wygląda. No, tu mamy samczyka. Oczywiście wczoraj przywieziony młodziutki. Nowowiedeński niebieski. Do tych samiczek. Od całkiem innego hodowcy. Czyli mówię, na czterech hodowców. U trzech było ok. U jednego mi się nie podobały króliki, było dosyć brudno. Niezadbanie, wtedy nie biorę takich królików, poidełka już zamontowane. Także tak to wygląda. Czystość, jeszcze raz czystość. Zapraszam na moje filmiki i do zobaczenia.